Dzisiaj zagramy sobie w Robloxa, chociaż to będzie mój pierwszy raz, jakby nie pierwszy raz w Robloxa, tylko takie pierwszy raz w nagrywaniu i robieniu Robloxa. W robieniu, <laughs> matko, przepraszam, jestem trochę zagubiona. Matko, jakie to są dziwne gry. Chyba zagram sobie w Brookhaven. Matko święta. No w Brookhaven coś myślę sobie. Brookhaven włączamy. Brookhaven, return. Ja w ogóle uwielbiam takie domki. Właśnie wam pokażę jakie. Tak, Brookhaven, elo, elo. Patrzcie co tutaj. Patrzcie jakie rzeczy tutaj. Jakie... Ja nie wiesz. Patrzcie jak ja wyglądam. Nie no, dramat. Dobra, szukamy domku. Ja najbardziej lubię mieć... O, poczekaj. Gdzieś były takie... Go. Czemu wszystko jest takie białe? Czy mi się wydawało? Patrzcie, biały świat się stworzył. Nie, no nie. Co to jest za świat? Nie, ja muszę mieć roślinny świat. Nie, roślinny dom. Nie, tak nie może być. Ja nie wierzę. Nie, no to jest straszne. Nazywam się Haneczka Gwiazdeczka, tak. No, możecie sobie przeczytać. Tak. Uwielbiam ten dom. Patrzcie, jaki on piękny jest w środku. Uwaga. Wow. Patrzcie na to. Sobie ładnie. Tylko kto tam strzela? Dużo właśnie. Gdzie jest to miejsce fajne z muzyczką? To jest takie jedno miejsce z muzyczką fajne. O, gdzie to jest? O, mój taras. Chyba mój taras, <laughs> nie wiem zbytnio. Co tu? Włączyłam blokadę, bo byłoby trudno. Gdyby ktoś się jeszcze włamał do mojego domku. To w ogóle...
Zjeżdżalnia. Patrzcie, chodzę po moich grządkach. Ja nie wierzę. O, tu jest. A nie, tu są do podlewania. Proszę mi to otworzyć. Idziemy na spacerek. Bierzemy sobie to coś? No, halo? Nieważne. Nie umiem kierować, więc... A co jest na końcu właśnie? A, jakieś tam... Matko, co to jest? Chyba nieważne. Nie, no to jest ten straszny dom. Ja nie wierzę, ja nie lubię takich domków. Nie wiem, ja jadę na tym. Nie wiem czemu. Ja, świat jest biały, chyba że mi laguje. Ktoś hakował chyba Brookhaven. Nie no, ja nie wierzę. I wszystko jest białe, nie. House coloring. Patrz. Ej, woda jest nawet ładna. Przynajmniej takie. Okej. Wiem. Poczekajcie, to jest żółte. Nie, ma. Czy ktoś tu może mi wytłumaczyć, czemu tu jest tak dużo, dużo, dużo szarego? Patrzcie na to, co ja zrobię. Będę kotkiem malutkim, patrzcie na to. Będę kotkiem. Wracam po krótkiej przerwie, tylko się ubiorę. Po krótkiej chwili już jestem. No dobra, trochę jeszcze się zmieszczę. Zmniejszę, przepraszam. Dobra. Teraz musimy sobie... Nie... A no, to jest? A. Back, flip. Kurt. Surprise hands up. Tapping she. You no one. Point, point, point. Podaj. Gdzie to jest? Board. No i teraz jesteśmy kotkiem. Miau.
Jestem słodkim kotkiem, eloha. Nie no, muszę na jakiś test pojechać, nie. Nie mówcie, że się nie da. O, księżyc, o. To jest... Miau, miau, ja nie chcę mieć domu. Miau, miau, patrzcie, znika. Miau, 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 miau. O, policja. Zaraz mi ktoś przyjedzie, pojadę do szpitala i... Nie, no ja nie... Ja wychodzę z tego Brookhaven. Dobra, to. Ja nie wierzę. Jak to powolnie idzie. Dobra, napiszę coś. Miau, napiszę, miau. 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 O nie, zahasztowałem. Nie, no po prostu... Nie, no ja chyba to kończę. <laughs> Papa, widzowie. Nie, no nie mogę. Ej, naprawdę jest ciemno, tak jak naprawdę w prawdziwym życiu. Wow. Miau. Niech ktoś mnie weźmie. Miau, miau, miau. Jestem Haneczko Gwiazdeczka. Miau. Kotek miau, kot miau, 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 miau. Szybciej, ty kotku. Ty. Wskoczymy i dopiero będziesz szybciej. Miau. Miau, miau. Miau, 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 miau. Co to? Miau, miau, miau. My, a, ły. Miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. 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 <laughs> Ona mnie wzięła. <laughs> Ja nie wierzę. Co? Policja? Okej, gdzie ona za mną idzie? Ona w ogóle chyba się nie skapnęła, że jestem Hanią, że ja nie jestem żadnym kotkiem. No zawsze. Czy ona szuka swojego domu, którego nie ma? Czy... A tak, ona chce wybudować dom, znaczy się. Wiedziałam.
Ho, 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 jak ona się nazywa? A, ho, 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 o, 956. Wpadnijcie do niej. Ja nie wierzę. Co ona robi, żeż? Halo? Przepraszam. Smak, ktoś napisał, o, buduje. Łe, ona ma jakieś chato, chato, ble, ble, ble to. O, ja miałam kiedyś ten dom. Ja miałam kiedyś ten dom. Ja mam, naprawdę. Nie, nie, nie kłamię. Patrzcie, gdzie ona ze mną idzie. Miau, miau. Ona się nabrała. Ja nie wierzę. Miau, miau. A pani dla mnie przygotowała kuwetę? <laughs> Wiem, co potrzebuje kot. Mam kota. Miau, miau, miau. Zagram sobie na... Miau, miau. Zaraz zrobisz. Miau, miau. Gdzie ty się... O, ty... O, miau, miau. Miau. Miau, miau, miau. Miau. A, miau, miau. Miau, miau, miau. Co robimy? Ej, takie patrzcie. Teraz ja się jej chowam. Ona nie skapnie się. A w sumie, co? A, jest dzień. To ja idę, ej, to ja wędruję przez mieszkanko. Miau, miau. Miau, miau, miau. Ale fajnie. Miau. Mam nadzieję, że nie zakluczyła drzwi. <laughs> I to jest śmieszne, takie Poczekajcie. Ja to już 11 minut trwa, nie wierzę. Dobra, to patrzcie, co ja teraz zrobię. Miau, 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 miau. Widzicie? Widzicie to? Właśnie jak odkurzacz. Ja nie wierzę. Czekaj, wezmę sobie. Kuku. Ja teraz zmienię wygląd. Co jest? Ja no nie wiem. No co to jest? Dobra, <laughs> wezmę coś normalnego. No dobra. Nie, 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 nie. Teraz się trochę powiększę, żeby myślała, że kot jej urósł. Miau, miau, miau. Miau. Ej, patrzcie na to, 300 IQ. Nie wie, gdzie jestem.
<laughs> Takie ona się nie spodziewa, gdzie ona jest, taki gdzieś mój. I nagle bum, miau, miau, przechodzę przez ścianę, aloha. A może aloha. Nie no, widzowie, jak koń.